Zaraz po zakończonym szabacie Maria z Magdali, Maria, matka Jakuba oraz Salome dokupiły wonności do namaszczenia ciała Jezusa. Kilka godzin później, gdy było jeszcze ciemno, wyszły z domu, tak iż dotarły do grobu wczesnym świtaniem. W drodze martwiły się jedynie tym, kto pomoże im odtoczyć kamień blokujący wejście do grobowca. Kiedy jednak doszły tam, zobaczyły, iż kamień, choć był ogromny, leżał odrzucony gdzieś z boku. Po wejściu do grobowca ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie. Był odziany w lśniącą białą szatę. Bardzo się przestraszyły, lecz on rzekł do nich: Nie lękajcie się. Wiem, że szukacie Jezusa z Nazaretu, który został ukrzyżowany. Jednak nie ma go tutaj, gdyż zmartwychwstał. Spójrzcie, oto jest miejsce, gdzie było złożone jego ciało. A teraz idźcie szybko i przekażcie jego uczniom, z Piotrem włącznie. On zamierza udać się do Galilei. Tam go ujrzycie zgodnie z tym, co wam zapowiedział.
Wyobraźcie sobie trzy kobiety, które dyskretnie przemykają się pod osłoną resztek mroku w nocy. Ich serca rozpiera smutek, a umysły oplata dylemat. Jak sforsować wejście do grobu? Ale przy grocie wydarza się coś, co przekracza wszelkie projekcje. Kamień jest odsunięty, a grób jest pusty. To znaczy nie całkiem, bo czeka tam na kobiety. Anioł. Nie lękajcie się, mówi postać. Szukacie Jezusa z Nazaretu, ale On zmartwychwstał, nie ma go tutaj. W tej scenie odnajdujemy zarówno fundament chrześcijaństwa, jak i obraz naszych życiowych zmagań. Tutaj go nie ma. To zdanie wyrywa nas ze strefy komfortu i zmusza do stawienia czoła tajemnicy. W scenie opisanej w szesnastym rozdziale Ewangelii według świętego Marka odnajdujemy zarówno ponadczasowy wymiar chrześcijaństwa, jak i odzwierciedlenie naszych własnych duchowych zmagań. Nie ma go tutaj. To zdanie, które wyrywa nas z bezpiecznych schematów myślenia, zmuszając do stawienia czoła tajemnicy, która jest fundamentem naszej wiary, zmartwychwstania. Podobnie jak kobiety przy grobie i my często stajemy przed życiowymi wyzwaniami, zastanawiając się, jak poradzimy sobie z problemami, które na nas spadają.
Czasem, podobnie jak one, szukamy Jezusa w miejscach, w których Go nie ma, opierając naszą wiarę na przestarzałych wzorcach i rytuałach. Zapominamy, że On jest żywy i działa w świecie tu i teraz. Anioł mówi: nie lękajcie się. To przesłanie jest także dla nas. W obliczu kamieni, które leżą na drodze naszego życia i wydają się nie do przesunięcia, te słowa są przypomnieniem, że Bóg działa również tam, gdzie nie widzimy wyjścia, a Jego moc przewyższa nasze ograniczenia. Zmartwychwstał, nie ma Go tutaj. Czy jesteśmy gotowi uwierzyć, że zmartwychwstały jest obecny w naszym życiu? Czy potrafimy dostrzec Go w codziennych wydarzeniach, w twarzach ludzi, których spotykamy, w chwilach radości i smutku? Czy nasze serca są otwarte na zmartwychwstałego Chrystusa, który chce nas przemieniać? Tak jak kobiety z Ewangelii, zostaliśmy posłani, aby dzielić się dobrą nowiną. Nie wystarczy zatrzymać i przetwarzać tylko dla siebie dobre wiadomości o zmartwychwstaniu. Naszym zadaniem jest nieść światu przesłanie nadziei, że śmierć została pokonana, a miłość ma ostatnie słowo. W obliczu współczesnych wyzwań i grobów naszego życia przesłanie Ewangelii jest jasne. Nie ma go tutaj. Jezus nie jest zamknięty w grobie historii, ale żyje i działa wśród nas. Czy pozwolimy Mu przemienić nasze życie? Czy staniemy się świadkami zmartwychwstałego w świecie tak bardzo potrzebującym miłości i nadziei? Pamiętajmy, że nie jesteśmy sami. Duch Święty nas poprowadzi, a wspólnota wierzących powinna być wsparciem. Naszą misją jest żyć zgodnie z objawioną prawdą, z odwagą, radością i chrześcijańską determinacją. To, że Jezusa nie ma w grobie, nie jest stwierdzeniem pustki, ale zaproszeniem do życia pełnego nadziei i wiary w zmartwychwstałego, który jest z nami każdego dnia, aż do skończenia świata. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.